Hej wszystkim na moim kanale. Zapraszam Was do oglądania mojego filmu.
Mam tutaj dwa organizery, jeden na pieluchy i na chusteczki mokre, a drugi na kosmetyki. I włożyłam sobie tutaj patyczki do uszu, oliwkę, krem do ciała, następną oliwkę, krem na odparzenia z ziajki, sól fizjologiczną, szczoteczkę i grzebyczek. Jak w razie co będę coś jeszcze potrzebowała, to sobie tutaj dorzucę. Mam tutaj też taką lampeczkę w kształcie misia, ona jest tutaj troszkę uszczerbiona, ale zamaluję sobie ją chyba jakąś białą farbą. I nie wiem, czy sobie go tutaj przyczepić, czy nie. Zaraz zobaczę, ale chyba tak zrobię, bo lampeczki <laughs> bardzo fajnie wyglądają. Włożyłam sobie baterię i nie wiem, czy dać z tej strony, czy z tej strony. Czy z tej. Chyba sobie ją na razie tutaj postawię, bo nie wiem, czy tu, czy tu. Może jak się zrobi bardziej ciemno, to zobaczę, jak będzie świeciła z jednej i z drugiej strony. A na razie zrobiłam sobie tak, przestawiłam tą lampkę tutaj, a tutaj dałam te organizery. I biorę się za tą szafkę.
Ostatnio odkryłam w Sainsburym ten płyn właśnie z octem i z cytryną. W tej <laughs> ciąży ten zapach mi tak przypasował. Jak sprzątam, to mówię, wow, nie? No czasami tak jest, że w ciąży jakiś zapach bardzo, bardzo się podoba. No mi akurat przypadł ocet z cytryną, ale on przepięknie czyści okna, lustra, właśnie stoliki lustrzane. Jest <clears throat> super i wyczyszczę sobie teraz nim moje lusterko.
Wzięłam sobie taką tacę, wyjęłam na butelki, na karmienie nocne, ze względu na to, że tak już sobie właśnie <laughs> przez te butelki popsułam jedną komodę nocną i na tą komodę wstawiam sobie właśnie butelki, termos, właśnie wodę, wszystko to, co potrzebuję do nocnego karmienia i kładę sobie na komodę i wtedy nawet jak mi się ta woda rozleje, czy mleko mi się rozleje, bo <laughs> nieraz już tak było, to zostaje to wszystko na tej tacy, a nie na szafce nocnej. Także taka fajna sprawa, bo nawet jak sobie szykuję na wieczór te butelki, to wkładam je tutaj z kuchni i przynoszę sobie tutaj do pokoju i kładę na szafkę nocną. Do tego moja torba do szpitala jest praktycznie już spakowana. Brakuje tylko naprawdę paru rzeczy. Później Wam pokażę, co do niej spakowałam, bo ja naprawdę <laughs> pakuję bardzo, bardzo mało rzeczy. Zawsze jest mąż, który może dojechać i wszystko dowieść. Jednak postanowiłam sobie tutaj dać lustro i wynieść tę trawę pampasową. I tak zostanie, bo tutaj to lusterko mi tak za bardzo nie pasowało, jest dość wysoko i ta komoda jest taka dość wysoka, a tutaj będzie to fajnie wyglądało. Pokażę Wam jeszcze, co spakowałam do torby do szpitala. Ja naprawdę nie biorę bardzo dużo rzeczy, ja biorę to, co jest mi konkretnie potrzebne i jest najważniejsze. W razie co Karol mi może wszystko dowieść. Ja za mną już są 3 porody, także biorę tylko to, co jest naprawdę potrzebne. W szpitalu też jest bardzo dużo zarazków, nie chcę tego brać z powrotem do domu, także paczka pampersów, podpaski poporodowe. To są takie nakładki na stanik. Na wyjście jedno ubranie, koszulka z krótkim rękawem i leginsy. Tutaj mam taki zestaw jeszcze jeden w razie co.
I piżamkę. Piżamkę oczywiście na guziczki z krótkim rękawem. W szpitalu jest zawsze ciepło. Tą akurat kupiłam w Primarku. Bardzo fajnie się sprawdza. Ja będę karmić piersią i butelką. Także na przemian. Do tego w Pepco były właśnie takie fajne biustonosze. Jak byłam za ostatnim razem w Polsce, to sobie wzięłam, bo on też jest tutaj niezapinany, nic nie uciska, nic nie uwiera i na pewno mi się sprawdzi on bardzo dobrze. Do tego dla mnie, co jeszcze jest dla mnie? Jakieś przekąski sobie wezmę. Mam tylko na razie cukierki, skarpety, majtki, to mam tam spakowane w osobną kieszonkę. Chusteczki nawilżające, jedna paczka, pieluszki tetrowe, pieluszka tetrowa jedna dla maleństwa, jedna czapeczka i tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć par śpiochów. Moje dzieci zazwyczaj rodzą się bardzo malutkie, także to jest ten pierwszy rozmiar. Tutaj chyba mam takie troszeczkę ciuteczkę większe. Dwie butelki do karmienia. Wybrałam firmę Avent. Jedno mleczko, ale na pewno dokupię jeszcze te mleka. I w kosmetyczce, co ja tutaj mam? Na pewno szczoteczkę do zębów i pastę. Kupiłam sobie ostatnio taką właśnie mini malutką, żeby nie brać też całej takiej dużej. To wzięłam sobie taką jedną nową szczoteczkę do zębów. Tutaj mam smoczki, chusteczki zwykłe. Wzięłam sobie też, kupiłam taki bardzo malutki krem do rąk, waciki, krem do ust, bo to wiem, że mi się na pewno przyda. <laughs> Antyperspirant, sól fizjologiczna, krem właśnie na, gdy będę karmić piersią, no niestety to boli i te kremy naprawdę nas ratują, przynajmniej mnie. Krem na odparzenia. Tutaj mam żel pod prysznic, nożyczki, patyczki chyba tutaj są do uszu. Chyba tak. A nie, tutaj są patyczki, a to są po prostu same takie woreczki. Także na razie tyle. Na pewno jeszcze tutaj powkładam parę przekąsek, czy coś tam jeszcze będzie mi brakowało. Także to wszystko. Także tyle spakowałam do mojej torby. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu i do zobaczenia następnym razem. Pa!